Siemaneczko, ja jestem Dzolero i dzisiaj sobie zagramy na mapie Two Islands Survival, wykonaną przez Sonixa, tak?
Sonic X, tak? Sonic X.
Tak. No jak na początek e, dostaje się sześć dirtów i za chwilkę przeczytam wam regulamin oraz zadania, które wykonamy w tej serii. Oczywiście seria będzie udostępniana na kanale Traxa oraz moim. Um, linki do kanału będziecie mieć na, um, <laughs> na YouTubie. Mały fail z mojej strony, przynajmniej jakiś ubaw będzie. Dobrze, więc zaczynajmy. Regulamin, więc tak.
A.
Jedyneczka, zakaz wchodzenia na drugą wyspę bez wykonania odpo- odpowiednich zadań na pierwszej wyspie. Dwójeczka, zakaz używania modów i pluginów, które pomagają. Trójeczka, po każdym wykonanym zadaniu przyjdź tutaj i rozwal tabliczkę z wykonanym zadaniem. E, czwóreczka, zakaz omijania zadań. Wszystkie muszą być wykonane na sto procent. Piąte, zakaz skakania w celu zabijania. Gdy jesteśmy głodni, sami musicie zdobyć sobie jedzenie. I tak, tak, to wszystko z regulaminu. Teraz zadania. Każdy będzie czytał po cztery zasady. Więc teraz zaczyna tak.
<clears throat> Dobra, jedynka. Odszukaj na głębokości dwa do czterech skrzynki. Druga. Drugi, drugie. <laughs> Okej, drugie zadanie. Wykonaj generator cobblestone'a, tak mi się wydaje, i powiększ wyspę. Trzecie. Rozkop maksymalnie wyspę i szukaj surowców. Czwarte. Wykonaj farmę melonów, dyń, zboża, trzciny, grzybów.
No. A piąteczka. Zrób las, aby mieć źródło drewna. Szósteczka. Obok farm postaw dom na minimum piętnaście na piętnaście kratek. Siódemeczka. Oświetl wyspę pochodniami. Ósemeczka. Zrób źródło nieskończonej wody.
Dziewiątka. Zrób w domku magazyn i pokój z piecami. Dziesiątka. Odszukaj surowce i zrób portal do netheru. Jedenastka. Zrób dwadzieścia chlebów, dziesięć zupek, dziesięć cukrów. Dwunastka. Zrób dwa bałwany i dwadzieścia szkła na okna w domu.
Trzynastka. Zrób dzwonek do domu z notbloków. Czternastka. Zrób zapalniczkę, okradnij drugą wyspę i spal. Piętnastka. Zrób pięć paczek kejków, tak? Pięć ciast.
Pączków.
Um, szesnastka. Zrób, zrób, to są chyba żelazne kraty i zrób żelazny płot i postaw gdzieś.
<clears throat> Zrób drewniany płot dookoła farm. Zrób biblioteczki i enchanting table. Zrób wielką wyspę, aby respiły się potwory. Enchantuj jakiś przedmiot, najlepiej miecz.
dwadzieścia jeden. Zrób łóżko i dwa obrazy i postaw w domku, tak?
Tak.
Tak. dwadzieścia dwa. Zrób jeziorko i port. Wykonaj łódkę. dwadzieścia trzy. E, upiększ dom i otoczenie. E, rozwijaj farmy. dwadzieścia cztery. Wymyśl sobie sam trudne zadanie i je wykonaj. Tak, i myślę to na tyle. Myślę, że możemy zaczynać.
Tak.
Oczywiście pozdrawiamy Sonic Xa, wykonawcę mapy.
Sonic Xa i, i dziękujemy za, za tam za życzenia od niego. No i idziemy na drugą wyspę.
No.
Na pierwszą właściwie.
No, na pierwsze.
Dobra, to czekaj, jakie tam było pierwsze zadanie, bo to musimy po kolei robić. Yy, odszukaj skrzynkę. Dobra, poszukamy sobie skrzynki.
Szukaj skrzynki. Gdzieś chyba... Raz, dwa... O, o! Tylko tu nie da się wkopać niżej, bo jest stone, ale dobra, kopię fakt.
Ale możliwe, że tutaj będzie gdzieś. O, jest.
Znalazłeś?
Tak. Czekaj, zabiorę itemy i wezmę skrzynkę i ją dam na górę, sobie zobaczysz.
Nieźle. Um, pierwsze to chyba z wodą trzeba to zrobić.
Okej, czekaj.
Najlepiej chyba posadzić wszystkie nasiona.
Drugie. Teraz musimy zrobić generator kobla.
Ale... Generator... Aha, generator kobra.
I musimy... Czekaj, czekaj, czekaj. To tutaj zasypiemy na razie to.
Ja wiem chyba, jak się robiło generator kobla. Czekaj, daj no.
Cieszę się. Czekaj.
Um, bo tu jest trochę za dużo dziur, ale dobrze.
Ej, zakop tutaj to, zakop to, zakop, zakop, zakop.
Ja, ja wiem, jak generator zrobić, patrz.
No to zrób generator tak, a obok generatora jeszcze zrób farmę.
Yy, czekaj, lawa musi być...
Czekaj, czekaj, tutaj zrobimy dziurę, tutaj musi być lawa stojąca, a tutaj woda musi spadać na dół, więc czekaj, wezmę wodę.
A dlaczego tak? Zalejesz lawę w ten sposób.
Yy, nie, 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 czekaj, patrz. Widzisz? I teraz lawa się nie zaleje. I dawaj tu lawę.
E,
Co żeś zrobił?
no, kazałeś mi tu lawę dać.
Oj.
Ja wyszedł obsydian. Tu powinna być lawa. Tak. I tu lać wodę. I teraz kobel się robi, widzisz?
Brawo. Brawo. Brawo.
Dobra.
Po prostu brawo, nie? Super. Naprawdę.
Czekaj.
O, dobra. I trzeba teraz umiejętnie...
Brawo.
LOL!
<laughs>
To to tak nie działa w tej najnowszej wersji. No to lipa.
Miałeś tą dziurę zostawić.
Tak. A no właśnie.
Wy, wytłumacz, tłumaczy się najnowszą wersję. W ogóle to by się przydało gdzieś wkopać. Masz trochę... Czekaj, gdzie jest słońce? O kurde, słońce już zachodzi.
Fuck.
Co ty robisz?
Widziałeś to?
Tak, czekaj, ja nam zrobię taką małą bazę pod ziemią.
Oh my god. Oh my god. Co to było? On się zabił jeszcze.
Ej, musimy przeżyć tą pierwszą noc.
O.
Masz kobla? Daj mi kilof.
<laughs> Jeszcze nawet czwartego kobla nie wykopałem, a ty już chcesz kilo.
Kurde. Pięknie.
Kopię sześć i nam zrobię po kilofie. Spokojnie.
Ja tylko chcę przeżyć pierwszą noc.
Spokojnie. No mi się to pali teraz. A! Help! O Boże, nie!
Czekaj. Nie.
No i pięknie. Teraz się nie zrespię tam. O Boże, jak to jest bezsensowne.
<laughs>
Boże. Ja zawsze muszę spadać.
Nie, naprawiłem ci już ten generator. Nie ma za co.
Ustaw tutaj spawna u góry, albo nie wiem co. To może ja bym tutaj zaczął coś kopać.
Ogólnie taki pierwszy odcinek o wszystkim i o niczym.
No tak, no. Taki bardziej rozrywkowy odcinek.
Dobra, pokop tu i poszukaj czegoś.
Węgiel!
Kop, kop, kop i, i zrób pochodnie, zrób pochodnie i to oświetl. Idę. O kurde. Czekaj, zakopię ci to.
Co? Fuck! Ah! Oh my god! Co to było?
Nie, to musi być dziura. Spoko, to ja... <gasps> Sorry.
Sorry. Też patrznąłem. Not ten.
Noteblock.
No, dobra, nie kop go, bo go nie wykopiesz chyba tu. Tak mi się wydaje. Bezpiecznie będzie żelazny. Uwaga, to jest koniec świata.
Tak. Nie. To te shadery, a ja myślałem, że to diaks. Czekaj, czy to jest już... Tak, to jest już.
O, żelazo. Znalazłem.
Masz? To dawaj to przepal. <gasps> Creeper zle- zleciał.
Jopal przepal. Dobra, to zrobię jeden wspólny kill-off.
Zrób, zrób.
Żelazny. Żeby żelaza później nie marnować.
E, daj pochodnie.
Patrz to! A!
Co?
U góry, zobacz to. Się tego boję.
Co?
Ale ohydne te pająki.
Gadałem ci to, no dajżeż ten... Mm, po, po, pochodnie, ja tam pójdę pokopać. Dzięki.
Aż ty niecierpliwy. A nie! Nie, nie, nie!
Co?
Fuck! Znowu nie, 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 nie. Uff, uratowałem się. Ale trochę gówniany ten generator kobla jak na początek.
Masz jeszcze węgiel?
Ale ładne jest. No mam dwa.
To czekaj, to daj do piecyka, ja zrobię jeszcze z jednego pochodnie. Bo jakiś obsydian znalazłem.
To ja żelazo tu zostawię. Wiaderko, te niepotrzebne rzeczy zostawię.
Obsydian... Diaksy!
I po co nam wiadro z lawą, jak już mamy wylane?
Czekaj chwilkę. Yy, idę do ciebie. Daj żelaza na kilof. Daj, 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 bo diaksy są.
Gdzie?
Tu.
No już mam. Żelazny kluczyk. Tutaj?
Daj. No tu.
No ej, no nie pchaj się tak, chłopie.
I tak są wspólne, to się nie pcham.
Spokojnie.
O, żelazo, czekaj, wykopię to żelazo.
Ile tu tych diaksów jest? Ty? Co nam redstone jest w ogóle?
Redstone? Nie wiem, czekaj, zobaczę jak tam. Rozkop maksymalnie wyspę, szukaj surowców. Teraz musimy farmy zrobić. Farmę zrobić.
Farmę kurczaków.
Czekaj, melony miały być, pszenicy. Co jeszcze?
Dobra, kopię obsydian.
Melonów, dyń, zboża, trzciny, grzy...
Ale fart, wpadł teraz, tą dziura była.
O, potworki już się palą, ale Enderman jest. No ja nie mogę.
To nie patrz na niego, bo cię zabije on.
Dobra.
Zobacz sobie.
Enderman!
Miałeś na niego nie patrz.
Pomocy! Ła! Ratuj mnie!
Schowaj się pod ziemię.
Ratuj mnie!
Gdzie on jest?
U góry.
Może jak on słodko stęka. Mm.
Tepnął się.
Gdzie?
Tam.
No on cię szuka i dlatego.
Zabij go.
A jak go mam zabić?
No mieczem.
A jakim? Jak ja nie mam miecza.
No to skraftuj miecz i go zabij, no.
Dobra, wyszedłem.
Też go zabiję, zabiję go, zabiję, zabiję, zabiję. Chodź tu, chodź tu, mały. Czy on mnie już nie goni, czy mi się tylko wydaje?
Jest na spawnie.
Bij go. Idę, pomogę ci. Jest! Nie!
<laughs> Boże.
Nie! Nie!
Nie. Nie.
<laughs> Co ty straciłeś?
Nie.
Straci się rzeczy, jak się bije Endermana. Ja pierdzielę.
Nie, ty miałeś te diaksy wszystkie, tak?
Ale trzy. Nie, nie miałem.
No to dlaczego mamy tylko jednego, powiedz mi?
Bo trzy poszły na kilo.
Ale było sześć. O, okej, więc yy, bardzo dziękuję za obejrzenie tego pierwszego odcinka. No, był trochę failowy, ale myślę, że się wam spodobało.
No.
Zostawcie łapkę w górę. <laughs> Sorry.
<laughs>
Dzięki, no i cześć.
Cześć.